Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Qbike i dzisiaj będzie trochę inny film niż zazwyczaj. Chodzi o to, że wiem, wie, więcej chyba nawet niż miesiąc temu był film yy, i po prostu nie nagrywałem nic, bo miałem najpierw plan, żeby nagrać film yy, na święta, yy, taki świąteczny, yy, z moimi ledami na rowerze. Ale że pogoda nie sprzyjała, to sobie przerzuciłem ten plan na y, Sylwestra, ale że też nie było pogody, to nie nagrałem w końcu. Kiedyś postaram się nagrać, ale jak będzie te, ten, nie będzie na przykład lało, nie będzie śniegu y, i będzie po prostu sprzyjała mi pogoda. I po prostu głównie o to mi chodziło w tym filmie. Po drugie miałem, mam pomysł na serię, gdzie naprawiam rower. Pomyślałem o nim już w listopadzie i po prostu stwierdziłem, że nie będę nagrywać, bo widziałem, że nie, że nie podobało się, ale było mniej wyświetleń niż zazwyczaj w tym filmie, jak naprawiam dętkę. I po prostu y, chciałem właśnie nagrać serię, jak naprawiam rower, taki starszy już, który wymaga właśnie odrestaurowania. Y, I po prostu chciałem się was zapytać, czy chcielibyście. Jakbyście chcieli, to y, jak będzie pięć komentarzy y, od osób, które by chciały, to postaram się nagra- nagrać trochę y, filmów z tej serii. Postaram się, nie mówię, że na pewno będą, bo to też nie będę obiecać, bo no różnie jest. Głównie też chodziło mi o to w tym filmie, że chciałem nagrać właśnie takie filmy terenowe, ale że właśnie teraz jest zima, deszcz pada po prostu, śnieg czasami jest, zimno jest, minus siedemnaście stopni było też, to nie czuję, że rymuję nawet, to po prostu nie sprzyjała ta pogoda i żeby się nie przeziębić, bo wiadomo jak teraz, jaka sytuacja jest, więc no, y, no to chyba wszystko jak na ten film. Nie wiem, kiedy następny wrzucę film, ale no zobaczymy. Zobaczymy też, ile tutaj będzie komentarzy, czy w ogóle ktoś będzie chciał. I no. No co powiedzieć. Dziękuję za oglądanie.
I y, no bym pożyczył wesołych świąt, ale że świąt już, święta już dawno minęły, to a nowy rok teraz był niedawno, to szcz- szczęśliwego nowego roku, y, zdrowia, pomyślności także i co? Do następnego, cześć!